Dzień dobry. Jestem Adi, a że się nie znamy, to postaram się wam krótko zaprezentować. Mam trzydzieści cztery lata, dziewięćdziesiąt pięć kilo wagi i w swoim życiu byłem sklepowym, miałem drogerię połączoną ze sklepem muzycznym, byłem właścicielem klubu muzycznego Złote Myśli, byłem dziennikarzem, pisałem do czterech lokalnych gazet powiatu chodzieskiego. Z, wraz ze znajomymi założyliśmy internetowe Radio A i Radio Afera. Później było już tylko lepiej, bowiem byłem pomocnikiem paszowego. Pracowałem na stawach, nosząc kubły z karpiami. A później wyjechałem do Berlina, gdzie pracowałem w przeprowadzkach. Poza tym założyłem stowarzyszenie My Wam To Zrobimy. No i to by było chyba na tyle o tym, co zrobiłem w przeszłości. Jak się dowiedzieliście, najpierw opuściłem Polskę w stronę Berlina. Berlin jest fantastycznym miastem, niestety totalnie beznadziejnym dla ludzi, którzy przyjechali tam bez żadnych koneksji, bez języka i mieli status biednego emigranta. Także to była straszna kapa. Później przyjechałem do Bristolu, gdzie siedzę do teraz. Bristol, fantastyczne miasto, miasto kulturalne. Niestety angielska pogoda jest tak straszna, że ciągle się czuję, jakbym stracił połowę mocy w baterii. Niemniej Bristol fantastyczny, tak fantastyczny, że opuszczę go za cztery pięć tygodni. No i dlatego słyszymy się dziś po raz pierwszy, bowiem rozmawiałem z waszą ulubioną rozgłośnią radiową i wasza ulubiona rozgłośnia radiowa dała mi zielone światło, więc co tydzień będziemy, będziemy, będę wam tutaj przedstawiać plany i przygotowania związane z wyjazdem do Indii. Nie będzie to taki wyjazd do Indii tygodniowy, mam tam zamiar siedzieć pięć miesięcy, więc będziemy się spotykać nie raz, nie dwa i nie trzy. Dlaczego Indie? Na samym początku wam powiem, dlaczego Indie i na tym zakończymy część pierwszą, bowiem, bowiem mam szacunek dla waszych uszu. No i tak, po kolei. Najpierw miała być Afryka. Afryka, piękne miejsce, dzikie, szalone, ale nagonka europejskich, nagonka mediów świata zachodniego sprawiła, że myślę jak większość, czyli pojadę tam i mi utną głowę. Więc Afryka odpada, a szkoda, bo miałem kilku somalijskich przyjaciół i nawet po somalijsku trochę chciałem rozmawiać, no niestety nic z tego nie wyszło.
Afryka odpadła. Naturalną konsekwencją była, był wybór Azji. Azja. Prze, przefantastyczna Tajlandia, Indonezja, Malezja, Filipiny. Piękne, piękne miejsca, niesamowite jedzenie, cudowne kobiety. No i właśnie, ale jest zawsze jakieś ale, no i tutaj z tymi kobietami było ale. Może kiedyś wam przytoczę relację pewnego Irańczyka, który bardzo, bardzo się w Indonezji sparzył, bowiem te kraje, które wymieniłem, są światowymi liderami, jeżeli chodzi o zmianę płci. Tak, faceci niczym kraje azjatyckie, długie i szerokie, odcinają sobie to i owo, robiąc to i owo, no i, i można nieźle wmoczyć, a nie chciałbym na przykład wpaść na taką minę, kiedy zapraszam dziewczynę na herbatę. No i dlatego Azja. A, i jeszcze jedno a propos Azji. No w Azji jest bardzo, bardzo nieliberalny system prawny i za byle jointa są w stanie wsadzić ciebie do więzienia, więc ja do takiego kraju nie chcę jechać. E, miesiące mijały, mieszkałem w Bristolu, mieszkam w Bristolu od dwóch i pół roku, miałem osiem przeprowadzek podczas pobytu w jednej, w jednej lokacji. Natknąłem się na dwóch mieszkańców Bangalore. Mieszkali w Bangalore w Indiach i stwierdziłem, że chcę jechać do tego Bangalore. No i, no i jadę do Bangalore. Także o Bangalore będę wam mówić i o wszystkich innych rzeczach związanych z podróżą będę wam mówić w następnych relacjach. To tyle. Z pozytywnym pozdrowieniem żegna się z wami Adi.